Przekłamany na życzenie rządu. Świadome przemilczanie pewnych faktów też jest grzechem zaniedbania.
Nie byłeś w Warszawie, co było?
Wiedzcie o tym, że kiedyś wam to stanie przed oczami. Przejdziecie ten kłamliwy mur. Jeżeli staniecie na wysokości zadania, to będziemy szanować takie media, ale media, które przekazują prawdę. Mówiłem o przekłamaniu T V P Kraków. Mówię to publicznie, bo każdy może sobie sprawdzić.
Banda Rudego Lisa!
To przekłamanie. Również
Tylko dobrze skadrujcie!
Proszę nie kłamać do kamery!
Dobrze skadrujcie całość!
Czemu kłamiecie do kamery?
Pan mówi prawdę, to ładnie ona, a nie tak, że...
A co powiedziałem, przepraszam?
Czasami nie nadążam kontrolować
Przepraszam, co powiedziałem?
Ale dowiemy się w telewizji.
sytuacji, żeby medialnie wiedzieć do każdej sytuacji, żeby się odnieść.
Nadawaliśmy na żywo i czemu panowie mówią, że kłamie?
No przeważnie kłamiecie.
Bo wy zawsze kłamiecie.
Często
Przeważnie.
Tak?
padają do mnie pytania,
W jaki sposób?
No, dużo rzeczy.
ale mówię, nie uzależniam się całkowicie, dowiem się za tydzień, to się wypowiem za tydzień.
Chciałem zapytać, jak panowie zareagowali na porozumienie podpisane dzisiaj między jedenastoma organizacjami?
Jakie porozumienie?
No, to jest, to
Na dzisiaj tego nie wiem.
Sam
jest pis na wodę.
To jest
Siekierski
To, to
wszystko pis na
Ale jeżeli nie
w ogóle nie
wodę, nie?
znam prawdy,
będzie...
gadał, sam się do
To jest wszystko
Tego nic nie będzie.
mediów, sam
nie będę na ten temat
kłamstwo i
się do mediów
zabierał głosu.
manipulacja.
przyznaje, że kłamie. I media, i rolnikom mówi co inne.
Nie będę grał, czy to jest mój przeciwnik, czy to jest mój wróg.
No przecież sam, same media mówią. No. No to, to, no to o czym my tu mówimy?
Czy to jest pod adresem wroga, czy
Jak minister
Ale to
przyjaciela.
sam się przyznaje do, do tego,
porozumienie tylko będzie do wyborów parlamentarnych, a później i tak
Ale to ma być przekazana
że, że kłamie.
swoje yy,
prawda.
Zrobią, co będą chcieli.
zrobią.
No,
Taka jest
Tak, tak jak im
jak minister,
prawda, nie?
Bruksela każe.
jak minister sam się przyznaje,
No.
Pójść po zwycięstwo.
że kłamie, to o czym my tu mówimy?
Panowie nie są usatysfakcjonowani tym porozumieniem.
Wtedy poprawimy zwycięstwo.
Absolutnie.
Panie, no jak
My nawet nic nie wiemy.
No.
Porozumienie.
minister sam mówi, że y, trzeba
Prawda nas będzie jednoczyć.
Tylko porozumienie między jedenastoma
okłamywać stronę, no to to...
Kłamstwa, oszczerstwa będą nas dzielić.
robaciągami, gdzie rolnicy nic o tym nie wiedzą.
jedenastoma organizacjami.
No, media, media mają, media mają akurat nie wiedzieć o niektórych rzeczach, jak to Siekierski mówi.
I na tym zależy możnowładcom grup interesów,
To co on kombinuje?
Wszystko wychodzi na jaw,
aby nas
Czyli
ale dopiero po.
podzielić.
panowie chcą nadal zostać na ulicach i protestować.
I my
Do skutku,
Oczywiście.
Oczywiście, do
Bo to jest
do skutku.
skutku.
A do Warszawy pojedziemy przed
zmanipulować.
manipulacja i na
kancelarię.
Nic więcej.
pewno to jest gra polityczna w tej chwili.
Szanowni Państwo, mamy czternastą piętnaście.
Jak sam Siekierski się przyznaje do tego, że, że w mediach trzeba mówić to inaczej niż w
Jeżeli ktoś chce zabrać głos, zapraszam. Bo ja muszę na chwilę odpocząć,
A jakiego rodzaju porozumienie
rzeczywistości.
żeby was nie zanudzić,
zaproponowało?
To o czym my tu gadamy?
ale też, żeby mi głos nie
Embargo. O czym my tu
Całkowite
siadł, bo
gadamy?
embargo.
Embargo na zwożone zboża z Ukrainy, jedzenie, żywność.
jeszcze na koniec będziemy musieli Rosę odśpiewać.
Ta. Byłby pan zadowolony?
Wyrzucić Zielony Ład.
Pana dzieci, nie? Czy pana dzieci by były?
Myślę, że zrobilibyśmy sobie taki przerywnik.
Był pan by z tego zadowolony, jakby y, pana dzieci jadły to chrobactwo, co przywoziliśmy?
Ja tutaj panią Sułkowską bym poprosił, panią Basię.
No pewnie.
No, widzi pan sam.
Um,
Skażone.
Skażone wszystko jest.
Zaśpiewali, okej.
dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobrze, są dwóch chętnych jeszcze do zabrania głosu, zapraszam.
No, jak sam
Dzień dobry. Ja jestem z Krakowa, ale chcę powiedzieć, że jestem synem polskiej ziemi. I mam takie zawołanie. Pierwsze, gdzie jest prezydent Rzeczypospolitej Polskiej? Gdzie jest ojciec narodu? Kiedy krzywdzone jest jedno z jego dzieci. Panie Tusk, żarty się skończyły. Panie Tusk, żarty się skończyły. Panie Tusk, żarty się skończyły. A teraz na chwilę was przeproszę i odwrócę się w drugą stronę. Do was wołam! Miasto, obudź się! Do was wołam! Miasto, obudź się! Do boju, Polsko! Nie możemy przestać. Chłop zaczął i chłop skończy. To, co teraz powiem, może się wielu nie spodobać. Od razu podkreślę, że nie jestem partyjny, ale to jest moje prywatne przemyślenie, że bez partii, czy to PiSu, czy innej, nie damy rady. Musimy im pomóc, a PiS musi pomóc nam, pod warunkiem, że przeprosi polskiego chłopa, że przeprosi pomimo to, że pomagał za mało. Wtedy możemy rozmawiać, bo jak sobie nawzajem nie pomożemy, nie wygramy. Może to być też Konfederacja, nieważne, ale muszą to być ludzie z wartościami. Dziś na naszych oczach, proszę Państwa, wiem, jeszcze do nas to nie dociera. Nie zdajemy sobie sprawy. Ale dokonuje się czwarty rozbiór Polski. Zielony Ład to jest czwarty rozbiór Polski, nie tylko Polski, ale i Europy.
Szatański wymysł. Ludzi, którzy są pozbawieni wszelakich skrupułów i wartości chrześcijańskich.
Bolszewia brukselska.
Popatrzcie, co się dzieje. Zaczęli od sądów. Ja tu nie bronię, żeby nikt nie myślał, że ja tu kogoś bronię. Ale zauważcie, co się dzieje. Zaczęli od sądów. Trybunał Konstytucyjny.
Glapiński. Bank
Teraz zabiorą się za Narodowy Bank Polski.
i polskie złoto.
Na końcu wezmą się, panie prezydencie, za pana. Bo mam wrażenie, że chcesz pan na koniec kadencji zadbać o dobre imię. Ale nad dobre imię pracuje się do końca.
Po kaszubsku kundel. Kundel po kaszubsku. Tusk.
I znowu powtórka. Zaczyna się likwidacja C P K. Miała powstać firma Intel, którą chce przejąć, którą chcą przejąć Niemcy.
Ten, ten pan w, w kamizelce.
Kamizelce?
Grupa zbrojeniowa. Tyle pomagamy od samego początku Ukrainie i ciągle jesteśmy lekceważeni przez tą brukselską mafię, że tak powiem. Nie boję się mówić i niczego się nie boję i powiem jeszcze jedno. Jestem gotów zginąć za ten naród. Jeszcze raz proszę, ojczyzno moja, obudź się! Dziękuję.
Dzień dobry Państwu.
Mikrofon do ust.
Raz, raz.
Mikrofon do ust.
Serdecznie e, pozdrawiam i witam Państwa, e, panie i panowie rolniczki, e, ludzi Solidarności oraz e, w ogóle Polacy. Proszę Państwa, Tusk pojechał z naszym prezydentem do e, Ameryki. Jak wrócił, to oczywiście pojechał do Brukseli.
Na spowiedź.
Do Brukseli. Oczywiście po co tam pojechał? No, żeby tak Powiedzieć guten, guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen. I tak skakał, tak, tak skakał guten Morgen, bonjour, bonjour. Natomiast, natomiast jak przyjeżdża tutaj, siedzi w parlamencie, to taki, taki naburmuszony, taki, że tam coś ktoś mu nie po, jego, nie po jego myśli mówi, czyli zachowuje się jak jakiś małpiszon, kanalia. Zgadza się. Natomiast sprawa jest bardzo y, trudna. Y, obe-, obecnie ta władza, która doszła teraz, no oczywiście do władzy, y, dąży do tego, żeby różnymi sposobami udusić polskie, y, polską przedsiębiorczość. Y, to znaczy Zielonym Ładem y, zlikwidować y, kopalnie Turów i tak dalej, y, sprowadzić tutaj zboże z Ukrainy i tak dalej. To są sposoby na likwidację polskiej przedsiębiorczości. Y, y, oni, to jest, to jest tylko sposób na to, y, żeby y, polscy rolnicy, polscy przedsiębiorcy stali się biedni, żeby właśnie Niemcy wykupili za marne grosze nasze tereny,
Chcą nas sprzedać!
żeby my, że, żebyśmy, żebyśmy się stala, stali robotnikami, pracownikami u Niemca, tak jak to było w różnych zaborach w Polsce. A natomiast jeżeli chodzi o sprowadzanie zboża z Brazylii, yy, Kolumbii, to oczywiście również są to, yy, to zboże również należy do Niemców, ponieważ po przegraniu wojny Niemiec drugiej wojny światowej wielu zbrodniarzy uciekło do Brazylii, Kolumbii, Argentyny właśnie. Tutaj zrabowali polskie dobra i za te pieniądze kupili tam olbrzymie połacie ziemi. I oni to są właścicielami tam rolnictwa, również na Ukrainie zresztą i w innych miejscach w Europie i na świecie.
I oni dogadali się najzwyczajniej z, z lewicą niemiecką, że będą finansować kampanie wyborcze w Niemczech, będą finansować Tuska i po prostu, a za to y, oczekują, że będą mieli zbyt y, tutaj w Europie na, na swoje produkty, zboża, kukurydzę i tak dalej. I tak to wygląda. Więc my musimy, y, taka jest prawda, to jest określony cel. To, co się dzieje teraz, to jest określony, oni mają określony cel. I my absolutnie musimy się tego, temu sprzeciwić. Musimy protestować, nie dać się. No po prostu to, co robimy teraz, jest słuszne. Musimy protestować, musimy być solidarni z, z rolnikami. Musimy to robić. Nie dajmy się. Nie dajmy się. Dziękuję Państwu.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, odczucia młodego człowieka. Nie znam, chętny chce zabrać głos. Chętnie usłyszymy, co czuje polska młodzież.
Dzień dobry, jestem uczniem klasy ósmej, jestem z Krakowa. Um, jakoś nie widzę za bardzo tutaj młodych osób, ale też trzeba to zrozumieć. Mamy dużo egzaminów, sprawdzianów, dużo nauki i obowiązków. Um, chciałem powiedzieć tylko tyle, to, to co dzieje teraz w Polsce i w Unii Europejskiej, w ogóle wszędzie to jest dramat. Chcą po prostu nas zniewolić. Ja tutaj zachęcam oczywiście do przeczytania książki George'a Orwella, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Tam jest państwo o nazwie Oceania, tam kontrolują dosłownie każdy aspekt życia człowieka. I to samo chcą tutaj wprowadzić. Dlatego nie możemy temu, do tego dopuścić. Taka jest prawda. W imieniu młodzieży apeluję do wszystkich grup zawodowych, nie tylko do rolników, do, do każdej grupy zawodowej walczcie. Młodzież, młodzież jest sama w sobie za słaba, mamy zbyt dużo obowiązków, jesteśmy tym wszystkim obciążeni. Wy też nie macie na pewno dużo czasu, rozumiem to, ale tylko wy ma-, macie siłę w tym kraju póki co, żeby walczyć o wolność. Niech Polska się w końcu obudzi, musimy pokazać, na co nas stać wszystkich. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Nie wiedziałem, co usłyszę, ale jestem naprawdę miło zaskoczony Twoją wypowiedzią. W takiej młodzieży jest nadzieja Polski. To jest przyszłość. Przy takiej młodzieży nie zbłądzimy, a przy takiej młodzieży naród przetrwa. To świadczy właśnie o mądrości. Szanowni Państwo, w tym momencie jako przerywnik proszę o chwilę skupienia.